Jesteś narąbany.
Ja nie wiem, o czym ty, człowieku, mówisz.
Słyszałem, co się dzisiaj stało. Jak się narąbałeś w pociągu i jakieś odjazdy miałeś.
Co? Jakie odjazdy?
No kto cię potem z ziemi musiał zbierać?
Muszę 30 gramów więcej tego.
My się nie rozumiemy. Ode mnie już nic nie dostaniesz.
Co?
Ode mnie już nic nie dostaniesz. Ostatni raz mi nie oddałeś.
Ja nie wiem. Ja nie wiem, jak ja w ogóle wytrzymam bez tego.
Przypomnij sobie, co się stało nad Wisłą. Jesteś nieźle dziabnięty. Rany, naprawdę nie ogarniasz ćpania.
Nie mam za co zapłacić za światło.
Cholera, to ostatni raz ci na to pożyczam. Teraz już nawet nie mam na zielsko. Chodzi o kapitalizm i całe to gówno. Kto tworzy miejsca pracy? Skąd się biorą? Proste zasady ergonomiki stosują się do produkcji konopi.
A moim zdaniem nie podchodzi to pod ergonomikę.
Dobra, ja się zwijam.
Stary, musisz dać mi trochę kasy na konopie.
Chyba sobie żartujesz. Ostatni miesiąc byś tylko spał, jarał i zamulał.
Stary, ja jeszcze muszę raz ten dym poczuć. Ten zapach.
Sorry Tom, nie masz kasy.
Kurwa, Alex, no! Ja pierdolę.
Tom! Tom! Słyszysz mnie? Tom!
Co?
Dobra. Umawiamy się na jutro na 3:00, tam gdzie zawsze. I masz mieć wszystkie pieniądze, żebym nie musiał po nie nikogo wysyłać.
Znaczy, żeby mnie zabili?
Nie, no jasne, że nie.
Więc pewnie połamiecie mi ręce.
Połamiemy ręce? Tom, co ty gadasz? Przecież nie jestem cholernym.
Tonym Soprano? Więc co?
Nie wiem, zabierzemy ci meble czy coś. Dobra, nie zawieź mnie.
I let nothing separate me from his love.